Znajdujemy się we czwarteku dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego rokiego na tafli malowniczego jeziora Kisajno. Temperatura taka jakaś dwadzieścia parę tych stopni w tym słońcu, siedemnaście w cieniu i jakoś tak żyć się zachciewa. Zdrowie nauki polskiej. Przy okazji taki krótki instruktaż. Jak pijecie z takim czymś wystającym, to zawsze w okularach, żeby sobie oka nie wypić, nie? No więc jest luty, zima, dwadzieścia parę stopni w słonicu, siedemnaście w cieniu, a my się chłodzimy na lodzie. Zawsze dobrze jest wyskoczyć nad jeziorko w ciepły dzień, prawda? Pomarańczka się ładnie układa, tu proszę. O, dopiję. I dlaczegoż tak? Wszak pani w szkole mówiła, że lód to jest jak jest minus, a jak jest plus, to jest woda. No więc właśnie korzystamy aktualnie z uroków bezwładności cieplnej struktury krystalicznej monotlenku diwodoru, którym to nas właśnie tutaj otacza. Tafla mierzona parę dni temu miała dwadzieścia dwa centymetry grubości, z czego było pięć centymetrów czystego lodu, powiedzmy z osiem centymetrów można liczyć, bo już taki był częściowo mieszany, a reszta to był piękny, radosny śniegolodzik. Przejdźwa się zatem i zobaczwa, cóż się stało z tą taflą w takich temperaturach jak teraz. Ostatnio mierzyliśmy bodajże w niedzielę I już były plusy. No i spodziewałem się, że do końca tego tygodnia lód może zejść z jezior. Jednak dwie noce z niedzieli na poniedziałek i z poniedziałku na wtorek były z minusikami. Takie lekkie minusy, które przyłapały to wszystko znowu. No i nie pozwoliły tak szybko się roztopić. Ale od niedawna, od przedwczoraj, w nocy również jest plus. I to takie plus siedem. A w dzień tak. Cóż nam się zatem wydarza w przyrodzie? Otóż śniegolód bierze i złazi. Śniegolód złazi, zachowuje się tak. Kaszka taka piękna się robi, mięciutka. I dopiero pod śniegolodem tu na dole jest twarde. Tu o jest twarde. A twardego mamy. Twarde się zaczyna od piętnastego centymetra do granicy śniegolodu. To jest dziesięć, tam jest jeszcze, tu mamy jeszcze piąteczkę. Łupniem dalej, czyli tafla miała w tym miejscu dwadzieścia dwa, jest piętnaście, to powinno być na dole siedem centymetrów lodu i w zasadzie dokładnie tyle tegoż lodu krystalicznego jest. I zachowuje się on tak. Za drugim dziabłem. Ile jest go w rzeczywistości? Jaką ma grubość tafla teraz? Zmierzymy. Myk, myk. Proszę bardzo. siedemnaście. siedemnaście, z czego na dole jest siedem centymetrów kryształu. Bardzo miękkiego już. On jest na górze trochę twardy, ale jak się go tak delikatnie przepuka, to bardzo szybciutko rozmięka. Czyli zeszło nam pięć centymetrów tafli z góry. No i ten stan będzie zdecydowanie postępował. Po zmierzeniu pozbyliśmy się miarki, bo już była niepotrzebna. No i co się teraz będzie działo z tą taflą? Przy takich temperaturach, zarówno w dzień, jak i w nocy, no jutro ma troszeczkę siąść, delikatnie spać deszcz, przyjść, przyjść zachmurzenie.
Woda z góry tafli będzie ją przesiąkała, będzie ją rozmaczała i ciepła woda, którą mierzyliśmy ostatnio od spodu, do tego się dołoży. Tafla będzie rozmiękać. Przez te minusy bardzo możliwe, że ona się przetrzyma jeszcze przez ten weekend. Zobaczymy, jak w rzeczywistości będzie wyglądało nasłonecznienie i temperatura, bo wróżki troszkę się mylą, troszkę się mylą, ale to już jej długiego życia nie wróży i tej górnej warstwy możemy praktycznie nie brać pod uwagę w ogóle. Więc lód pod spodem najprawdopodobniej szybko przeszpilkuje. Jak wygląda szpilkowanie, będzie w tym filmie i dlaczego jest niebezpieczne, to powiemy w następnym filmie, gdzie zrobimy całą tą kompilację ratowniczą. I na razie jeszcze dzisiaj to wchodzenie gdzieś tam przy brzegu jest ok, natomiast dalej, tam gdzie jest tafla ciemna, widać w słońcu tafla ciemna, to to się bardzo szybko nagrzewa i tam gdzie jest ciemne, szybciej przeszpilkowuje na dole. Tam gdzie jest z góry woda, rozmaka, ale trochę wolniej postępuje szpilkowanie. Kiedy ten cały śniegolód zejdzie, to momentalnie po prostu ta szpilka pójdzie i się rozwali wszystko. I lód nam stopnieje. A dlaczego? Czy śniegolód stopnieje najpierw? A dlaczego śniegolód stopnieje? Otóż dlatego, że pierwsze prawo i sprawiedliwość termodynamiki, zwane prawem Czarnka, mówi, że lód stopnieje dlatego, że temperaturę mierzy się w stopniach. Stoimy przy przerębli nurkowej, przy której ostatnio podawaliśmy grubość i strukturę lodu. Podejdziemy sobie do niej teraz, żeby zobaczyć, jak to wygląda w tej chwili po trzech dniach temperatur dodatnich i słońca od czasu, kiedy mierzyliśmy ostatnio. Płyta lodowa to jest ta, na której ostatnio odmierzałem. Płyty stały się cieniuteńkie i całkowicie się rozpadają. Można ręką odłamać, a grubość wychodzi jakieś sześć centymetrów będzie. sześć centymetrów z dwudziestu dwóch sześć dni temu na sześć w tej chwili. Trzy dni temu jeszcze też miała kilkanaście. Całkowicie przeszpilkowany, rozpadający się kryształ, no i rozdrapywalny ręką śniegolód.
Ta płyta jest akurat najbardziej uderzona słońcem. Tamte są delikatnie grubsze, ale to jest różnica jednego do dwóch centymetrów. Strasznie to wszystko robi się mokre i słabe w tej chwili. A w nocy nadal mają być plusy. Podejdźmy sobie do jakiejś przerębli, która była wykuta wcześniej i zamarznięta. To jest ładne. Tu mamy lód krystaliczny. To jest sobie lód krystaliczny. I na nim bardzo ładnie można zobaczyć szpilkowanie. Widzicie? Od razu przebicie i takie coś wychodzi. I tam pod spodem jest jeszcze trochę twardo, bo przeszpilkowała sama góra. Ale to jest coś takiego. Rozpada się także paznokciem. Wydłubuje. I jak się stanie na taką przeszpilkowaną powierzchnię, to ona się po prostu w tym miejscu zarywa pod tym, kto stanął. I w takiej przerębli to się nic wielkiego nie stanie małej. Ale jeśli przerębel jest duża, albo lód nie ma już śniegolodu, tylko jest kryształ, no to tu przechodzimy. To jest jakieś trzy cztery takiego grubszego centymetry. Tak więc temperatura robi swoje i prawo czarnka działa bezwzględnie. Im więcej stopni, tym bardziej lód stopnieje i tym szybciej. I tym optymistycznym akcentem, cały czas ten sam, to już jest jego terytorium. Tym optymistycznym akcentem możemy zakończyć dzisiejszy film i oddać się resztce relaksu przy chylącym się słoneczku na leżaczku. Bardzo polecam. Hmm. Pięknie. I po co na te Karaiby jeździć? Jak tu jest tak pięknie.